Dzień dobry, przyjaciele. Dzisiejsze spotkanie będzie bardzo inne i wyjątkowe, albowiem dzisiaj opowiem w nim historię pewnej dziewczyny. Opowiem historię pewnej dziewczyny, która przebudziła się i chcę z wami tutaj, w tym miejscu podzielić się tym, jak to wyglądało, jakie były tego etapy i czym dla niej w istocie stało się przebudzenie. Opowieść pewnej dziewczyny. Żyła w świecie, w którym ty żyjesz. Nie rozumiała go. Na pozór radziła sobie w nim bardzo dobrze. Zewnętrznie wszyscy klepali ją po plecach i mówili: o, świetnie ci idzie. O, super się na tym znasz. O, masz ekstra robotę. Super zarabiasz. Fajną masz furę. Fajne dzieci. Na pozór wszystko wyglądało bardzo dobrze, ale tylko ona wiedziała, że w środku, wewnątrz, odkąd pamiętała, był jakiś niespełniony element jej życia. Jakieś pragnienie, którego nie rozumiała. Jakieś ciągłe poszukiwanie czegoś. Nie wiedziała sama czego. Chwilami obarczała się za to poszukiwanie dziury w całym, mówiąc do siebie: o co ci chodzi? Czego ty chcesz? Wciąż coś ci się nie podoba, wszystko jest super, wszystko jest dobrze, a ty wewnętrznie czujesz jakiś brak. O co ci chodzi? Próbowała sama siebie doprowadzić do porządku i pewnej akceptacji tego, co ma, i cieszenia się z tego, co ma. Ale jakoś nie umiała i ta dziura w środku, ten brak w środku z latami jej życia stał się coraz większy, coraz większy, coraz większy.
Na pozór wszystko było w porządku, ale pod tą zewnętrzną szatą było potężne pragnienie czegoś. Zaczęła czytać różne rzeczy, interesować się różnymi niekonwencjonalnymi rzeczami, różnymi filozofiami. Kupowała dużo książek. Czytała, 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 szukała, szukała. Nie wiedziała wtedy jeszcze, że w tych książkach szuka odpowiedzi na ten wewnętrzny brak. Odpowiedzi na pytanie, co to jest? Dlaczego tam w środku jest taka dziura niezapełniona? Dlaczego nie mogę jej zapełnić zewnętrznym doświadczeniem, zewnętrznym zdobywaniem, zewnętrznym przekraczaniem siebie? Czasem dobrze już wiedziała, że szuka odpowiedzi i już nie umiała inaczej, jak tylko szukać i szukać i szukać latami. I któregoś razu zorientowała się, że wewnątrz jej domu, wewnątrz jej świata, bardzo głęboko w jej domu, w miejscu, które odwiedzał codziennie, w sercu jej domu, w kuchni, w symbolicznej kuchni jej domu zawitał gość. Kiedy pierwszy raz się zorientowała, to można powiedzieć, że przestraszyła się. Jak to tam wewnątrz mnie coś jest, coś żyje? Były mi okresy, kiedy w ogóle nie zaglądała do tego pomieszczenia, bo tak się lękała tego, co tam zastała. Jej ludzki umysł, który nauczony był jedynie tego, że jest sama, bardzo się lękał tego, co zaczęła odkrywać. No ale z czasem jej pragnienie poszukiwania wygrało i zaczęła wchodzić do tego wewnętrznego pokoju coraz częściej. I ten gość był całkowicie inny. Był w ogóle nie z tego świata. Mówił językiem, którego nie rozumiała. Całkowicie innym językiem, którego nie rozumiała. Ale rozumiała intencję tego, co chciał jej powiedzieć. Miłość.
Cóż ona z nią robiła, ta miłość? Jakże ją rozpuszczała, jakże rozbijała ją na tysiące kawałków. Rozrzedzała, pokonywała mury. Ileż razy wchodziła do środka, do tego pomieszczenia, a tam słyszała jedynie miłość do siebie. Kiedy zaglądała w oczy tego gościa, widziała nieprawdopodobną miłość i troskę o siebie. Nieprawdopodobną miłość i troskę o nią. Nie rozumiała tego. Bała się tego momentami. No i wciąż, oczywiście wciąż tak bardzo po ludzku uważała, że nie jest godna takiej miłości i takiej troski nie z tego świata. Z czasem zauważyła, że światło, które zapalała w pomieszczeniach swego domu, w istocie nie było prawdziwym światłem. Że prawdziwe światło pochodziło właśnie od tego gościa. A rozświetlało się w chwili, kiedy łączyła się z nim, czy to myślą, czy sercem, czy wspomnieniem. Rozświetlało cały jej dom. Od tamtej pory już, kiedy się zorientowała, nigdy już nie zapalała świateł w swoim domu, a jedynie rozświetlała siebie, łącząc się z tym gościem. I natychmiast wszystko widziała. Wtedy postanowiła zaprosić tego gościa, żeby zaczął odwiedzać inne jej pokoje w jej mieszkaniu. Zaprowadzała go do najciemniejszych miejsc w swoim domu, do których nawet ona nigdy nie zaglądała. I kiedy tam wchodziła razem z tym gościem, natychmiast panowało światło. I wszystkie lęki, wszystkie problemy, wszystkie kwestie, ukryte kwestie, żale, urazy rozświetlały się i zaczynała rozumieć, dlaczego myślała, że ktoś coś jej zrobił.
Jaka była przyczyna, że ten ktoś tak postąpił i że wcale, wcale, wcale nie było to złe, ale zawsze podyktowane miłością i troską do niej. Ten gość, ten magiczny gość ukazywał jej zupełnie inny jej świat i zupełnie inną historię tych samych zdarzeń, inną wersję tych samych zdarzeń, które ona pamiętała. Każda z tych wersji <laughs> zawsze pokazywała, że wszyscy, których spotkała w swoim życiu, kochali ją bardzo głęboką miłością i troszczyli się o nią. I że nawet te najtrudniejsze doświadczenia, które były ich udziałem, wynikały z miłości i tego, że miała się wzmocnić, umocnić i jeszcze bardziej przejść do wewnątrz siebie w poszukiwaniu odpowiedzi. Wiele z tych zdarzeń, które jej wydawały się blokujące, okrutne, niedobre, były po to, żeby powiedzieć: zawróć do wnętrza. Nie idź dalej, tu już nic nie znajdziesz. Odwróć się do wnętrza. Szukaj miejsca, pokoju w swoim domu, w którym jest gość, który na ciebie czeka. I tak oto ta dziewczyna zaczęła żyć z tym gościem już nie tylko w swoim domu, ale w każdym doświadczeniu. Gdzie nie była, gdzie nie poszła. Czy na zabawę, czy do pracy, czy do lasu, czy jechała samochodem, zawsze z nią był. Zawsze z nią był. Kiedy czuła jakąkolwiek zadrę w sercu, mówiła: hej, zobacz, zobacz, co tu znalazłam. Oddaję ci ją, rozświetlmy to. Gdy jakikolwiek lęk zaczął się wdzierać, próbował się wdzierać w jej doświadczenie, co doskonale czuła w czakrze podbrzusza, w splocie słonecznym. Też mówiła: hej, zobacz, zobacz, co tu jest, jakiś lęk. Co to jest? Powiedz mi. Skąd ten lęk jest? Rozpuśćmy go razem w świetle miłości, jaką mi dajesz.
I tak oto przez wiele lat nosiła w swoim domu i gościła w swoim domu tego gościa, aż zaczęła rozumieć jego słowa, jego język, nauczyła się jego komunikacji. Wiedziała, kiedy to on mówi, kiedy to ona miłość przemawia do niej. Nauczyła się tego nowego języka miłości, tego nowego języka komunikacji, tego gościa. Jej życie zmieniło się diametralnie. Dziura, którą nosiła przez lata i której nie rozumiała, dlaczego nie ma satysfakcji ze związków, dlaczego nie ma satysfakcji z pracy, jaka by nie była, to ostatecznie nie daje jej spełnienia, nie daje jej wypełnienia wewnętrznego, ukojenia wewnętrznego, zapełnienia wewnętrznego. Wszystko to już zrozumiała, że to wewnętrzne zapełnienie mogło dać tylko to. Miłość, która rozgościła w jej domu. I gość, który nauczał ją jedynie miłości. I tak oto ta nasza bohaterka, dziewczyna, której historię dzisiaj Wam opowiadam, doszła do punktu, w którym jej gość zapowiedział jej takie oto słowa. Przyjaciółko moja, umiłowana moja, pokazałaś mi swój świat, otworzyłaś się przede mną, nauczyłaś mnie swego życia, pokazałaś mi najciemniejsze kąty swego świata. Pokazałaś mi wszystko, nie ukrywałaś nic przede mną. Znam Cię. Znam już Ciebie bardzo dobrze. Chroniłaś mnie, opiekowałaś się mną, dbałaś o mnie. Odwiedzałaś mnie tak często, jak to było możliwe. Spędziliśmy wiele wspaniałych lat. Ja w Tobie, Teraz chcę Cię zaprosić, żebyś Ty zamieszkała we mnie i ja będę Cię teraz uczyć, tak jak Ty mnie. Ja będę Cię teraz uczyć mego świata. Przyjaciele, to jest opowieść dziewczyny, ale to jest, moja siostra, Twoja opowieść. I to jest, mój przyjacielu, mój bracie, też Twoja opowieść. Ostatecznie każda opowieść nasza jest dokładnie taka, tych przebudzonych. Dokładnie taka, nie inna. I każdy z nas napisze drugą część tej historii. Drugą część, kiedy zamieszkamy w pięknej komnacie serca naszego gościa. I odtąd nie my będziemy chodzić po tym świecie, ale ten gość. A my jedynie będziemy oglądać i doświadczać, jaki jest jego świat i czym w istocie jesteśmy. Dziękuję za spotkanie, przyjaciele. Prawie przez całe spotkanie było słychać małe kotki, bo już mówiłam na którymś nagraniu, że moja kotka Nelusia się okociła, więc mam dwie małe kotki i one tam cały czas piszczały. Jak sądzę, mojej córce nie uda się usunąć wszystkich tych dźwięków. Zawsze próbuję to zrobić bardzo dobrze, ale <laughs> było dzisiaj tego tak dużo, że myślę, że one po prostu zostaną w tle. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Do następnego razu, przyjaciele. Kalishua.